Zakupiłem oto takie urządzenie do cyklicznego ładowania i rozładowania akumulatorów, wrzucanie danych do programu, aby tutaj męczyć naszego batecha. Ale troszeczkę się rozczarowałem tym urządzeniem. Pierwsze co to było, co można było zauważyć, to spadek napięcia i troszeczkę grzały się te złącza. Okazało się, że oczywiście śrubka niedokręcona. Zostało to dokręcone, no ale nadal mamy tutaj spadek napięcia przy ładowaniu, czyli na przykład ustawimy sobie czternaście przecinek sześć wolta, no to niestety na wyjściu jest, właściwie na, na klemach tutaj około czternastu, także jest dosyć znaczny spadek napięcia, ale za bardzo nie ma się co dziwić. Spójrzcie, jakie to są kabelki. Dosyć cieniutkie, jeszcze tutaj pewnie nawet płytka nie jest zbyt gruba i to wszystko powoduje, że jest ten spadek napięcia. No i to urządzenie jest naprawdę bardzo, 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 bardzo głośne. Żeby te przewodziki były jakieś takie solidne, ale one są takie mięciutkie. No, szału, szału nie ma. I żeby nie było, że tu jest jakaś duża moc do ładowania i rozładowania, bo to wychodzi po około ładowanie bodajże szesnaście czy ileś tam amperów, a rozładowanie około dwunastu amperów było, chociaż tam przy napięciu dwunastu woltów niby ma być dziesięć. Także to jest, no jak na takie duże urządzenie, tak hałasujące, no to niestety za mało. No cóż, szukamy dalej jakiegoś fajnego urządzonka do takiego cyklicznego, cyklicznej pracy ładowania, rozładowania plus jakieś zbieranie danych w komputerze.